Siemano, kolano, to Janek z kanału Janek i Mikołaj LEGO. Ja wam pokażę moją pracownię, gdzie będę nagrywał filmy z Orego. To mój pokój, ale pokażę. Zamykam drzwi. To mój pokój. Tutaj mam półkę. Mogę lekko wam zdradzić. Mogę, albo szczegółów nie zdradzę. Moje biurko. Już nagrywałem dwa filmiki. Tutaj, tak, to makieta lasu Mikołaja ja wrzucam. Tutaj to Mikołaj mój na klocki, dwa segrek z jajka niespodzianki LEGO. To w ogóle nie LEGO, tu w ogóle instrukcja. Więc moje biurko. Ja chciałbym kupić kreatywne pudełko i jakiś zestaw LEGO Ninjago. Ale najpierw zbieram na ten zielony ekspresowy pociąg z LEGO City. Jak ja zbieram, to wtedy nagram odcinek. Nie będę nagrywał, po prostu złożę i zaprezentuję. Przyspieszę, bo wtedy to nudne może być. Chociaż nie wiem, jak się przyspiesza w kaptuce. I sorry, że ziewam. Wtedy kupię jakiś zestaw tego Ninjago, ułożę sobie i kreatywne pudełko kupię. I wtedy zrobię konkurs budowania z Mikołajem. I zobaczymy, kto lepiej buduje. Dobra, ja się z wami żegnam. Pa, pa, pa.